Witajcie, kochani, dzisiaj odzyskują dwie osoby wolność z powrotem. Bardzo się cieszymy na każdą istotę, która staje się wolną istotą. I mamy dwie osoby, wszyscy już się przygotowują, przy mnie jest Wezus, będzie przez moje oczy odbierał resztę danych, ja tylko mówię imiona i odzyskuje dzisiaj wolność Maria i następna jest osoba inna. I czekamy, Andrea zabezpiecza purpurową energią bazę od wewnątrz, ciemne siły na zewnątrz czuwają, jak to się mówi, to musi być bardzo szybko. I czekam, aż Perys i Samuel są przy ekranie, oni odcinają numer niewolniczy, likwidują. Tam się ukazuje zawsze. Czekamy.
Okay, es sind alle an ihren Plätzen.
Gotowi.
Andreas hat die Base gefüllt. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Maria, nazwisko panieńskie i teraźniejsze.
den Nachnamen
Ok.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia. Ok.
Dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region i miejsce urodzenia. Gotowy.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei da.
Numer niewolniczy się ukazał. Zlikwidowany, odcięty. Ukazał się napis, napis Istota wolna. Gratulujemy wolności z powrotem. Znika z G P S-ów ciemnych, z ich po prostu zapisów. Już jesteś nie do osiąg-, niedosięgalna. O.
Okay, Andreas hat die Base wieder komplett gefüllt.
Już na następną istotę przygotowali imiona Inna,
Jetzt brauche ich wieder den Vornamen, den Nachnamen
y, panieńskie i teraźniejsze. Ok.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia. O.
Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia. Ok.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht halt nur, nur noch frei da.
Numer niewolniczy się ukazał. Zlikwidowany, odcięty. Istota wolna, ukazał się napis na ekranie. Gratulujemy wolności z powrotem. Bardzo się cieszymy dla każdej istoty następnej.
Liebe Grüße von Peres und Samuel.
Już są na zewnątrz. Perys i Samuel pozdrawiają Was i wracają na swoje bazy.
Simone jest u Rafaela sprawdzana, coś oberwała.
Okay, Raphael sagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko ok, dobrze poszło.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawiam Was, Rafael, z całą ekipą i Simone już też będzie powracała. Zostańcie zdrowi, odzyskujcie wolność z powrotem. To jest A U O, jak to się mówi. Namaste.